G B U dwanaście oraz szesnaście to zwykłe głupie bomby z dołączonym zestawem, który wyszukuje oraz kieruje bombę na promień lasera, co powoduje, że są one bardzo precyzyjne. Harrier przenosi dwa typy takich bomb, mniejsza z nich, dwunastka, czyli waży około pięćset funtów, potrafi zniszczyć każdy czołg przy bezpośrednim trafieniu w D C S-ie, do tego bunkry czy budynki. Zrzucanie wersji G B U szesnaście powoduje, że zasięg eksplozji jest większy, co może zniszczyć dodatkowe jednostki znajdujące się wokół celu i jest lepszą opcją do atakowania niektórych okrętów. Obecnie Harrier może zabrać do sześciu bomb typu G B U dwanaście, które można podwiesić na dwa różne sposoby. Albo wybierzemy każdy pylon, natomiast można również podwiesić dwie bomby na jednym pylonie, ale wtedy ten końcowy na skrzydle jest absolutnie nieużywalny przez jakiekolwiek uzbrojenie. Bomby kierowane są laserem, więc najpierw trzeba przygotować odpowiednie kody dla tego urządzenia. Można to zrobić w edytorze misji, zaznaczając daną jednostkę i przechodząc w ostatnią zakładkę. I tutaj mamy Laser Code for G B Us, czyli tutaj możemy wprowadzić trzy ostatnie cyfry kodu laseru dla bomb. Będąc na ziemi, naciskając prawy Shift oraz K, pokażemy tutaj kneeboard i w kneeboardzie również można zmienić kod laseru dla G B U dwanaście i szesnaście. Jest to domyślny jeden sześć osiem osiem, czyli lewy Shift, lewy Alt, czwórka, piątka, szóstka zmienia po-, poszczególny numer, e, tego kodu i można to wykonywać, kiedy silnik pracuje, ponieważ tutaj jest informacja hot, czyli można to zmienić w trakcie, kiedy, e, samolot jest włączony. Natomiast kod laseru dla zasobnika celowniczego, czyli naszego własnego urządzenia, które będzie wskazywać cel, zmienia się w, na, na stronie E H S D lub na stronie D M T, tylko zmieniając to w E H S D musimy mieć Master Arm włączony, musimy być w trybie Air to Ground i tutaj mamy teraz informację code i możemy wprowadzić tutaj, e, wartość tego laseru. Również na D M T, klikając na D M T, ten przycisk code również tutaj jest, możemy zmienić ten, e, parametr. Przygotuję teraz samolot najpierw do ataku, włączę Master Arm, przełączę się na tryb Air to Ground. Będę atakował to testowe lotnisko tutaj, więc przełączę się na Steer Point drugi, jest wybrany, kliknę od razu Designate, to oznaczy ten punkt. Teraz przejdę na drugą stronę, wybiorę sobie T G P, będzie nam potrzebny, Standby odłączam, T G P patrzy w kierunku Steer Pointu drugiego, naciskam teraz Sensor Select Switch dwa razy w dół, jest oznaczony T P O D, teraz przesuwam T G P, mam tutaj T P O D Designation, czyli oznaczam punkty za pomocą T G P. Mogę zwiększyć e, zoom, mogę jeszcze bardziej zwiększyć zoom i widzę tu jakieś tam jednostki do ataku. I ten kod laseru, jeżeli ja tutaj wprowadzę jeden pięć jeden jeden, zobaczcie, że się również zmieni na T G P, tylko ja muszę teraz wiedzieć w kneeboardzie najlepiej, czyli naciskam sobie najszybciej K, bo to tylko wyświetla kneeboard, a nie go prezentuje cały czas, że kod laseru dla zabranych bomb to jest jeden sześć osiem osiem, czyli ja niestety, ale muszę wpisać jeden sześć osiem osiem. Teraz ja bardzo mocno polecam zmieniać ten kod laseru, jeżeli latacie na serwerach, dlatego że jeżeli ktoś nie wie o tym, zazwyczaj jego kod laseru będzie jeden sześć osiem osiem, więc możecie sobie konfliktować, jeżeli chodzi o promień laseru, e, podczas misji.
Cel jest wybrany, samolot jest przygotowany, zajmijmy się teraz bronią, e, czyli wejdę sobie do Store Page, ja mogę tutaj kliknąć dwunastkę, ale lepiej wejść do Store Page, e, dwunastkę, wybrać e, tryb auto, będzie domyślnym trybem zrzutu, czyli C C R P, natomiast zapalnik jest Fuse Instant, bomba wybuchnie przy zetknięciu się z jakąkolwiek powierzchnią. E, ilość bomb zazwyczaj zrzuca się tylko jedną, multi tak samo, interwał raczej się nie stosuje. Mam więc wszystko już teraz wybrane, bomba jest zaprogramowana, cel jest wybrany. Teraz przesunę T G P trochę w inny punkt, powiedzmy gdzieś tam za tą bombę, za tą jednostką, ale chcę zniszczyć tą jednostkę. W związku z tym, że bomba jest kierowana, naprowadzana jest laserem, w trakcie lotu można zmienić punkt uderzenia, czyli ja oznaczę dla niej błędny punkt, ale później przesunę T G P na tą jednostkę i odpalę laser i ta bomba powinna zniszczyć tą jednostkę. E, ważna rzecz, save, uzbrajam teraz laser i zmieniam się z wersji treningowej na wersję laserową, klikam fire, sprawdzam, czy laser pracuje na H U D i na e, M F D, zgadza się, wyłączam na razie laser, ok. Naciskam teraz przycisk Wing długo, czyli Wing, Waypoint Increment długo. Przekazałem teraz dane tego punktu do e, target pointu, czyli e, T zero. Mam teraz tutaj informację o tym, jak mam sterować się. To jest A S L, Azimuth Steering Line, czyli pionowa linia steru. E, do uderzenia mam, do zrzucenia bomby mam trzydzieści dziewięć sekund, znajduje się osiem przecinek cztery mile do T G T, czyli do celu, więc jedyne, co muszę teraz zrobić, to odblokuję aktywną pauzę, skieruję się na tą linię. Teraz jeżeli chodzi o pickle, trzyma się go przed y, momentem zrzutu. Ja trzymam ten pickle na pięć sekund przed zrzutem, jest sześć sekund, teraz trzymam pickle i czekam, aż ta pionowa, y, pozioma kreska górna właśnie dotknie mojego marker lotu i bomba spadła. Teraz co robię, to robię zwrot tam około piętnastu do trzydziestu stopni e, w prawą lub lewą stronę, utrzymuję marker lotu na horyzoncie. Teraz przesuwam T G P na odpowiedni punkt. Jest, włączam laser, laser pracuje i czekam teraz na impact. Splash i obiekt zniszczony. Bomby można zrzucać na inny promień lasera niż ten z waszego zasobnika celowniczego, czyli T G P. Cel może być wskazywany przez waszego skrzydłowego lub przez drona i to będzie tak zwany buddy lase, ale również może to robić operator naziemny, czyli J TAC. E, Teraz co zrobimy, to na mojej misji, tutaj na końcówce tego e, lotniska wskazuje cel dron, który sobie tutaj lata i on wskazuje te cele na kodzie jeden sześć jeden jeden, czyli jeżeli wejdę do kneeboardu, ja zmieniłem ten laser, e, znaczy kod laseru na ziemi, będąc na ziemi, wybierając odpowiedni kod laseru, żeby na pewno te bomby spadały na jego kod laseru, czyli to nie jest ten domyślny jeden sześć osiem osiem. Teraz zaprogramuję e, samolot, Master Arm, Prepare to Ground, wybiorę sobie teraz bomby, story szesnastki, bo tym razem zabrałem G B U szesnaście.
Ich programowanie jest dokładnie takie same, czyli Fuze Instant i już mamy zaprogramowane bomby, z tym, że tym razem zrzucę je w trybie C C I P, czyli mam tutaj celownik, który będę musiał zrzucić powiedzmy bombę na dany cel i zrzucę tą bombę tutaj na końcówkę tego lotniska. Ale najpierw sprawdzę, czy mój dron na pewno tam wskazuje cele. Wejdę sobie na D M T. Teraz jestem w trybie I N S, naciskam Sensor Select Switch w dół. Jestem w trybie L S T, czyli Laser Spot Tracking. Szukam teraz laseru. Tutaj marker wyszukuję, ale wyszukuję kodu jeden sześć osiem osiem, a ja potrzebuję jeden sześć jeden jeden, Enter. I teraz karetka dojedzie do tego miejsca i D M T znalazło punkt. Zobaczmy, dokładnie jest to ta ciężarówka, którą chcę uderzyć. Czyli ja wiem, że na H U D również mam to potwierdzenie, że ten cel wskazywany jest przez laser jeden sześć jeden jeden, który zaprogramowałem tak również dla bomb. I on pracuje tutaj w tym miejscu, więc na to miejsce mogę zrzucić bomby. Teraz oddezygnuję ten punkt, czyli nacisnę N W S button, wyłączę D M T, bo tego nie potrzebuję. Air to ground, Master Arm jest wybrany, nie dezygnuję absolutnie żadnego punktu. Teraz lecę samolotem mniej więcej na tą pozycję. Ok, robię teraz zwrot, najazd i zrzucę tą bombę mniej więcej na ten punkt. Teraz zbliżam się do ziemi, więc trochę odłączę przepustnicę, żeby nie dawać sobie takiego dużego pędu, schodząc w dół, nie przyspieszać. Ok. Marker celownika za chwilę będzie cały pełny, teraz jest przerywany, czyli jeszcze jest niepoprawna solucja. Teraz jest pełny, zrzucam bombę mniej więcej w to miejsce, bomba zeszła, odchodzę i sprawdzam, co się wydarzy. No, dawaj, bum, jest, idealnie w punkt. Skoro bombę po zrzuceniu można nakierowywać na inny punkt niż oryginalnie się wskazywało, oznacza to, że można również nią atakować jednostki poruszające się. Na tej misji mam tutaj dwie ciężarówki, które się poruszają i jeżeli jestem w point tracku lub M T, czyli Moving Targets, nie w area tracku, tylko właśnie w tym trybie point track, mogę wskazywać cele, które się poruszają i T G P wtedy będzie automatycznie za tymi jednostkami się poruszać. Problematyka jest trochę inna, ponieważ jeżeli ja zrzucę w tym momencie bombę, w takim momencie, zanim ta bomba uderzy w ziemię, ta jednostka przejedzie trochę jakiś kawałek, więc będzie to jakaś tam różnica pomiędzy i pozycją oryginalną, a gdzie będzie uderzać bomba. Dlatego ja zrzucając bombę obliczam mniej więcej punkt, w którym się znajdzie ta jednostka w momencie, kiedy ta bomba miałaby uderzyć w ziemię. Czyli powiedzmy zrzucę bombę inicjalnie tutaj i ta jednostka tam dojedzie i dopiero w ostatnim momencie najeżdżam T G P na tą jednostkę, żeby prowadzić celem, cel, znaczy prowadzić bombę laserem do celu. Teraz widzę, że te jednostki zaczynają ode mnie uciekać. To też nie jest zbyt dobry moment, dlatego że bomba lepiej, żeby spadała w momencie, kiedy jednostka jedzie do was, a nie ucieka od was, dlatego że bomba jest w stanie mniej więcej trochę przyhamować w trakcie lotu i uderzyć w jednostkę, natomiast nie zawsze ona będzie miała na tyle pędu, żeby polecieć trochę dalej.
Ale zrobimy ten atak tak czy siak. E, jesteśmy w point tracku, ok, ale ja najpierw zdezygnuję jakiś tam punkt. Bomba jest zaprogramowana z tym, że wejdę do kneeboardu i sprawdzę, że kod laseru jest jeden sześć jeden jeden, czyli muszę zmienić kod laseru, ponieważ kod laseru T G P jest jeden sześć osiem osiem, czyli naciskam przycisk code jeden sześć jeden jeden i miejmy nadzieję, że ta bomba nie wyłapie laseru z, e, tego drona, tylko poleci w moje, w moje, w moje punkt. Dlatego ja od razu włączę fire, czyli laser będzie od razu pracował i miejmy nadzieję, że bomba pierwsza wyłapie mój laser kodu. Dobra, teraz tak, e, z, przestawiłem T G P przed tą kolumnę, odblokuję aktywną pauzę, zdezygnuję ten punkt, naciskam waypoint increment długo. Ok, mam steering cue, czyli tą poziomą linię A S L, pionową linię A S L. Ok, do zrzutu mam trzydzieści sekund, czyli ten konwój będzie jeszcze jechał trzydzieści sekund. Dobra, dwadzieścia sekund. Przestawię się na I R widok. Ok, nic nie widać, bo FLIR jest ca-, cały czas w produkcji. Przestawiam jeszcze bardziej T G P. Do zrzutu mam dziewięć sekund. Ok, sześć sekund. Ustawiam się do linii. Trzymam oczywiście już pickle. Bomba zeszła. Teraz ja na razie jeszcze nie wskazuję tego, e, m, konwoju. Odzoomuję trochę. O, zrzuca mnie. Odzoomuję trochę T G P. Ok, czekam. Jeszcze czekam. Jeszcze czekam. Ok, przestawiam T G P na jednostkę. Teraz T G P złapało w point tracku tą, ten konwój i już prowadzimy bombę na ten punkt. Próbuję utrzymać samolot na poziomie. Jest splash. Zasobnik celowniczy może być przenoszony na pylonach, ale też na węźle centralnym i on podlega tak zwanemu maskowaniu, czyli może się zdarzyć, że T G P zacznie wskazywać punkt na ziemi, który wy zamaskujecie, czyli powiedzmy zablokujecie widok tego zasobnika swoim ciałem, czyli albo samolotem, albo powiedzmy jakimś uzbrojeniem czy skrzydłem. Dlatego po zrzuceniu bomby warto się przechylić tam powiedzmy dziesięć piętnaście do trzydziestu stopni w prawą lub lewą stronę i wskazywać cel laserem, e, dopiero, dlatego że po pierwsze, e, T G P nie przejdzie idealnie pod wami, więc ono poprawnie będzie wskazywać cel. Dwa, ode-, odchodzicie od zagrożenia, a trzy, jesteście w stanie cały czas wskazywać cel i on nie będzie zamaskowany przez wasz samolot.